Dragon i dzisiaj przedstawię wam, jak stworzyć przeciwnika, jak zadawać mu obrażenia. No to zacznijmy może od e, zrobienia sobie przeciwnika. W moim przypadku to będzie bat, czyli nietoperz. A i jeszcze tutaj e, w poprzednim odcinku e, był taki bug, że po prostu przy strzale e, zatrzymywał się łuk. E, a żeby to naprawić, zróbcie w ten sposób, ponieważ jak e, to było połączone razem, to jak mamy czekaj, to cały, to cały skrypt czekał cztery setne, a tak to to nic nie czeka. Ok. E, no więc przejdźmy do bat, czyli nietoperza. E, no i po pierwsze, e, zróbmy sobie tutaj, e, nie chcemy, żeby e, kiedy bat, czyli nietoperz dotyka e, łuku naszego, to żeby się ranił, tak? E, chcemy tylko, przy, żeby jak strzałę dotknie. E, więc sobie musimy dodać, e, kiedy zaczyna jako klon. E, tutaj dajmy tak. Po pierwsze, tutaj dane sobie wyczyszczę, bo wcześniej już nagrywałem raz, ale nie wyszło. E, zdarzenia. Tutaj nadaj komunikat. Jeżeli e, dotknie bat, nadaj komunikat, nowy komunikat. E, bat, czyli dobra, nietoperz zastrzelony. E, I tutaj, kiedy odbiorę komunikat, e, to zróbmy tak, że e, najpierw utwórz zmienną, zrobimy sobie życie. Jak widać mamy. E, ustawmy najpierw jego życie na sto. Kiedy otrzymam komunikat, e, po pierwsze e, zmień życie o... Tutaj mamy wyrażenia losuj od. No, u mnie będzie losowe. Jak chcecie stałą zmienną, po prostu e, sobie ustawcie na dziesięć czy tam dwadzieścia, ile chcecie. Ja, <coughs> ja sobie zmienię na e, minus dziesięć i minus dwadzieścia. Ponieważ to działa w ten sposób, że zmienia życie o ileś, tak? Y, nie zmienia, nie zmniejsza, tylko zmienia życie. Ok, kiedy otrzymam nietoperz zastrzelony, zmień życie. Tylko e, ten łuk cały czas będzie się nachodził na tego e, nietoperza i cały czas będzie go dotykał, więc cały czas będzie mu odejmował to życie. Więc e, tak nie chcemy. Ja zrobię to w ten sposób, że po prostu usunę tego klona. Zobaczmy, to już powinno działać. Zobacz, sobie zmieniasz, zmienię. Jak widać, życie zostaje odejmowane.
E, no i to byłby cały skrypt. Teraz sobie jeszcze zrobię tak, żeby nietoperz się poruszał i reagował na to, jak będzie miał mniej życia niż zero. Ok, e, zróbmy sobie kiedy zawsze, e, aby się poruszał o ileś tam kroków. E, u mnie to będzie minus dziesięć, ponieważ e, ten bat, ten nietoperz jest ustawiony akurat w tą stronę, a jak widać o tutaj ma kierunek w tą stronę ustawiony, więc porusza, jakbyśmy mieli e, na plusie, to by się poruszał w prawo, więc sobie daję na minus i to będzie w odwrotnym kierunku się poruszał. Ok, teraz sobie dajmy, jeżeli e, dotknie krawędzi, to niech zmieni swój kierunek. Tak, żeby się dotknie, załóżmy, lewej krawędzi, to zmieni swój kierunek o dziewięćdziesiąt i znowu będzie w tą stronę się poruszał. E, ja sobie dam losowe znowu. Dam sobie od osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu. Ok, jak widać bat nam gdzieś zniknął. E, dobrze, zawsze jeżeli to, e, tylko jeśli będzie miał zero życia, to nadal się będzie poruszał, a on powinien już wtedy zginąć, prawda? Więc sobie musimy to też zmienić. Więc sobie dajmy, jeżeli e, ma więcej życia niż zero, o tutaj mamy, też sobie wyrażenia tutaj mamy i tu mamy taki znak mniejszości, większości. Jeżeli życie jest większe od zera, to wtedy to rób. Jeśli nie, to sobie tutaj już damy kolejne zdarzenie. Nadaj nietoperz, nietoperz nie żyje. I tutaj sobie też damy, kiedy otrzymam nietoperz nie żyje, to wtedy coś się stanie. U mnie to będzie, załóżmy, zawsze e, ruch zmień y o minus pięć. Powinno wystarczyć. E, i niech się cały czas obraca. Zobaczmy, jak to wygląda. Mhm. Ma więcej życia. Od osiemdziesięciu siedem do stu. Ustaw kierunek na, tutaj mamy, przepraszam, mój błąd. Dam obróć o. Ok, teraz powinno być dobrze. O właśnie, tylko dam też taki kierunek lewo-prawo, będzie o wiele lepiej. O właśnie, jak widać już działa. Teraz sobie go zabijmy.
E, jak ma zero życia, spadł, jak widać, cały czas się obraca. No i w sumie to by było na tyle. Jeszcze sobie damy, y, jak kiedy zareaguje na... E, no, jak zostanie zastrzelony, oj. A kiedy zostanie zastrzelony, to wtedy, e, żeby zmienił swój kostium. Tam. Nie rozmiar. E, następny kostium na przykład. Poczekaj chwilę. Na przykład jedną dziesiątą i znowu następny kostium. No i kotek nam gdzieś uciekł. Ok, dajmy swoje podłoże dalej. Ok, ustawmy sobie tak, w ten sposób, żeby e, nawet jeśli nam, tam nam ucieknie kotek, to żeby e, pojawił się cały czas w tym miejscu, bo to mnie denerwuje. E, tutaj mamy ust idź do. Tak samo w nietoperzu. Idź do. Ok, powinno być git dobrze. I spróbujmy zabić nietoperza. Jak widać, tak reaguje na taki strzał. Tak na chwilkę zmienia swój kostium. Jeszcze dobrze by było też życie kotka zrobić. Jak widać, ma na minusie, więc spadł. Jeszcze można zrobić, że jeżeli dotyka krawędź, e, zweryfikujmy. I jeżeli już nie ma życia, to żeby na przykład się usunął. E, czyli tutaj nie ma takiego czegoś jak usuń e, tego duszka, tylko jest usuń tego klona, więc tutaj jest e, gdzieś wygląd chyba. I tutaj mamy ukryj. A na początku, żeby też pokazało. O, dokładnie. Zobaczmy, jak to działa. Jak widać, został zabity. E, to by było na koniec. E, żegnam się z wami, zapraszam do kolejnych odcinków, do poprzednich odcinków. Cześć.